Na ulicy Piłsudskiego i Świętojańskiej szykujemy drobną zmianę, korektę z organizacji ruchu na tych ulicach przy nowo otwieranym Parku Centralnym. Na stałe odcinek ulicy przed urzędem będzie już dwukierunkowy. Będą tam po jednym pasie ruchu w każdą stronę. Będzie też zatoczka z miejscami dla Urzędu Stanu Cywilnego. Będzie również dodana droga rowerowa bezpośrednio przed urzędem, która połączy istniejącą ścieżkę wzdłuż Alei Piłsudskiego z ulicą Świętojańską. Zmiany w organizacji ruchu nastąpią tuż po odświeżeniu nawierzchni ścieralnej ulicy, która będzie wykonywana przez Zarząd Dróg i Zieleni. Kierowcy nie powinni odczuć tutaj żadnych większych zmian w stosunku do stanu dzisiejszego, tej czasowej organizacji ruchu, która była realizowana w ramach tych prac budowlanych. Natomiast będzie duże ułatwienie dla rowerzystów i pieszych, którzy zyskają nowe ścieżki przejścia.